trzydzieści lat temu byliśmy w jednej drużynie harcerskiej, w takiej fajnej drużynie, która była ósmą drużyną harcerską, nosiliśmy takie same plakietki jak te dzieciaki tutaj teraz. Było nas, byliśmy fajną i mocną drużyną, bo byliśmy nawet taką drużyną sztandarową Związku Harcerstwa Polskiego, czyli mieliśmy dostanowiliśmy, kurczę, reaktywować to wszystko, co kiedyś było takie fantastyczne, tak? Czyli zacząć tworzyć tą historię. Którzy po prostu kiedyś się przyjaźnili i ta przyjaźń przetrwała. Ja myślę, że bo to głównym celem działań stowarzyszenia jest wspieranie środowisk harcerskich. Różnych środowisk harcerskich. Powiem Ci tak, wydaje mi się, że takie chwile, to są takie drobne chwile, kiedy wracamy na przykład z biwaku i dostaję es em es a od rodzica, że dziecko jest y, przeszczęśliwe i nauczyło się wiązać sznurówki. Albo jak
Strumień cicho szumi w dole i drzewami gada, żeby
zachęcić nasze działania celowe. Jak inni widzą, co robisz, doceniają to, bo ludzie doceniają pewne rzeczy, to sami od siebie też chcą tak robić, tak?
Nie będę kolegował.
Trzeba dawać przykład. Kto tylko potrzebuje czegoś, to staramy się pomóc. Schronisko dla zwierząt, no, no multum, tak? Multum takich organizacji.
Gdy cię pierwszy raz ujrzałem, wielkim tirem zajechałaś, ja się w tobie zakochałem, lecz ty na mnie nie spojrzałaś. Plastikowa biedronko, ty
Nie wiem ile, setki ludzi. Setki, naprawdę setki ludzi, którzy robią coś fajnego. I co dosyć istotne, każdy z tych ludzi robi to bez korzyści, jakiejkolwiek korzyści materialnej.
Ja ci miłość swą wyznałem, ty szympansem mnie zdradziłaś.